Jesteśmy na Żydowcach, to jest zipline zbudowany przez starych szczecińskich freeride'owców. Tutaj jest nowe pokolenie nowych gryfińskich freeride'owców. Mamy zawodników różnego poziomu, z różnej puli nagród. Ale ty głupoty gadasz.
Chodźcie na górę.
Mamy tutaj jedną z większych hop w Szczecinie. No nie jest ona za duża, ale tak w puli, w puli.
O! O! O!
No i mamy tutaj przykład.
Jak, je, jak, jak jeździcie po śliskim, nie skręcajcie.
Mamy tutaj przykład katastrofy.
Tutaj. Kolizja numer jeden. Hamowanie przed dropem, bo tutaj chłopaki sobie leżeli. Daniel zapoczątkował to wszystko, wykurwił się pierwszy.
Ja nie wyhamowałem i w niego wleciałem. To bardziej w jego rower, a Ostry no też nie wyhamował.
Nie no, coś tam wyhamował, tylko spadł na dół.
Omik, powiem wam coś. Wylądowałem, leciałem tutaj, bo nie wyrobiłem w dropa, nie? Poleciałem go tak bokiem. Tutaj straciłem nagle kontrolę, poleciałem to na przednim kole. Wylądowałem tam, poleciałem na dynkę i wylądowałem.
Zdrowo. O kuźwa, ale masz sinioka.
Takiego ładnego o.
Uuu, myślałem, że to z dzisiaj. Ale no, gleba była naprawdę spektakularna.
Przenieśliśmy się na nowego spota o nazwie Otchłań i sobie będziemy latać dropika teraz.
Zarypiaście. Uwaga, uwaga, jedzie nasz naczelny. O tak. O tak.
Lecisz!
Ole zapieprza. Dobra, jedzie Ostry. Ostry poleci. Ostry to jest dobry gracz. Ole zapieprza. Wow! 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 Wszystko w porządku? Czym?
No nie wiem, odpadł kask i dostał tutaj w mordę.
Wow, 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 wow! Ojej, czekaj, spokojnie. Da, idźcie mu puszkę, dajcie.
No ogólnie fajnie jest. Będę miał diodę alarmową.
Wszystko w porządku. <laughs> Oh, wow.
Kurwa, jak za...
Ale ogólnie to wszystko jest tam w porządku, czujesz się dobrze.
Czy tutaj...
Tak? Wszystko w porządku. Fajno. Kuzio. Rower też cały? Jesteśmy na stolikach Dirt Pro na Bukowym i będziemy tutaj skakać, co prawda stoliki nie są przygotowane, ale czy dla nas to jest problem? Nie. Nie, nie jest to problem. Spójrzcie, wybite jest delikatnie osypane. No ale co? Co to, co to dla nas jest? I tak będziemy sadzili grube bęgery.
Yo, menik, robimy suicide'y, tobo, kany, wszystko.
Wszystko mamy. Nie, jak ja raz wjechałem, to
O!
Możesz, odsuńcie się!
Dobrze, jest git, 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 dajesz!
Jest! Jest! Witajcie kochani. E, jesteśmy w Puszczy Bukowej, zwiedzamy sobie właśnie tutaj e, obiekty kultury. Jesteśmy przy kamieniu zwanym Serce. No i kamień jest naprawdę piękny.
Pies został.
Nie będziemy po nim jeździć, bo jednak wiecie, trochę szacunku trzeba mieć. Dzień dobry. Przyjechaliśmy na spot zwany Step Up. No, jest tu całkiem fajnie. Lądowanie jest rozkopane i Tomek teraz będzie skakał. Nie wiemy jaka prędkość. Nie wiemy, ale to się okaże teraz właśnie.
Teraz.
Nagrywaj. Oj, on, on zapieprza.
Oj chuj. Siema.
<laughs> No, y, widocznie chyba trzeba wolniej jechać. Uwzględnimy to.
Kurwa, nie.
Asler, przybij mi! Przybij! Przybij!
<laughs> Ale ona jest zajebista! O, witajcie kochani! To niestety koniec tego odcinka. Wracamy do domu, ale złapała nas burza i, i musimy jakoś przeczekać ten, ten masakryczny deszcz, więc trzymajcie za nas kciuki! Pozdro! Dzień dobry, kolejny grad.
Mieliśmy wracać pociągiem, spóźnił się czterdzieści minut, więc jedziemy.
No jestem zły, no co mam powiedzieć, jestem zawiedziony.
Siema, jestem Tomasz i właśnie sobie wstaję na egzamin z podklasisty. Ostatnio się jeszcze trochę stresowałem, ale teraz się już tym totalnie nie stresuję, bo wiem, że dam z siebie wszystko. Tak sobie zjadam moje ulubione płatki z mlekiem i tak sobie myślę, że to wszystko jest w twojej głowie, naprawdę. Ten egzamin to jest to, co robię przez te osiem lat w tej podstawówce. To jest tak jak na rowerze, no. Robisz to ciągle, ale jeżeli chcesz zrobić to, to ciągle na czymś innym, to już jest jakieś przełamanie w twojej psychice i przechodzisz z bariery do innej bariery. Rozumiesz? To jestem ja. Idziemy z wielkim entuzjazmem. Kurwa, z jakim entuzjazmem? Tak na wstępie chciałem jeszcze pozdrowić wszystkich nauczycieli, którzy mnie przygotowali przez ten cały rok szkolny. Przez ten ogólnie cały mój okres w szkole podstawowej w Żabnicy. Pozdrawiam całą kadrę. K... Kurwa. Jesteśmy już pod szkołą. Krzysiu się stresuje, tu jest Krzysiu. Tu jest moja szkoła w Żabnicy. No i co, no wbijamy na pełnym chillaucie i piszemy swoje, wychodzimy i się bawimy, no bawimy się do rana. No na pole się wpier... i ch... po bolu. No i co? Napisałem. Jestem z siebie całkiem dumny. Napisałem bardzo fajne opowiadanie o Skawińskim z Latarnika. Takie nie będę wam treścił, bo to bez sensu. Ale myślę, że poszło mi jak najbardziej dobrze. Także pozdrawiam wszystkich i to by było na tyle.